Ja pierdolę, ale Mission Impossible, nie? Na cicho, nie? To robimy.
Musisz lecieć prosto na nas. Liczyć, że ten drugi cię nie Dobra, o, nie strzelaj do niego, nie strzelaj do niego.
No jeb go, jeb go, biegnie do tej piwnicy.
No zostaw mnie!
No omiń go tylko. Spokojnie.
Jest dziura.
Jak najdalej stąd uciekaj. Pinga jedź, na pinga jedź.
Wypierdalaj ze mnie, dobra. Lecę, jest, na złomowisku jest furgonetka, powiedzcie mi.
Dobrze. Tak, tu jest.
Na
Tu jest, masz na pingu, po prawej, ej, po
Tutaj jest na bezpiecznej.
butny możesz zrespić.
prawej! Po prawej jest.
No ale, a,
Zaznacz.
Albo tu możesz zrespić, tu możesz to zrespić.
dobra, no.
Że nie niszczy świata.
No, jakbym umarł, to bym się zabił.
To mamy jednego fraga, bardzo ambitny to jest ranked.
Ja go zrobiłem na początku skillofa, przypominam.
Ktoś stakuje duże? Ktoś stakuje.
Mamy takiego high grounda, że minus 21.
Ej, tam się biją, na 20 na białe dostał.
Dawajcie podjeżdżamy tego, co jest na dole. Tego, co się z metalu buduje, dawajcie.
Gdzie on jest? Jest tutaj?
No, z metalu się buduje, tak.
Tu.
Gdzie on jest?
Dostał 30.
15 dostał?
O Boże! Jaki jumpscare.
Nice. Ej, minigun tu jest, Ajax.
Kurwa, nie chciałem tak zagrać. Już idę. I siła ma ammo do snajpy, ale to później się...
Cracked, cracked jest. W wozie, uważaj, leży.
Nice.
Nice.
Nie dostałem tego, bo ktoś się podniósł.
Jesteśmy.
Zespili się.
Dobra, wyjebany w ammo na razie.
Ajax u góry, uważaj.
To migana do mnie napierdala.
RPG-uję go!
Jeden cracked.
W sensie Spadł, spadł!
Leży, leży, powaliłem jednego.
Na dole jest.
Dojeżdżam go z minigana od Fela.
Dostał krakt jest!
Leży.
Leży.
Plecy, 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 plecy.
Kurwa!
Plecy mamy.
Ej, nie! Dostałem ze snajperki!
Skąd?
Nie wiem! Idź mu pomóż, Bartas.
Ooo!
Bartas!
Jest!
Tam, gdzie my lecimy? Na co my lecimy?
Sadyba.
Ej, jeden skład chyba leci.
Po co na sadybę?
No nie wiem. To masz rację, w ogóle nie lądujmy, bez kitu.
No, w ogóle chciałem to sam powiedzieć. Po co w ogóle gramy?
A, dwa składy lecą jak coś.
Co?
No ten taki, wiesz, to typ tam.
Jeden leży. Tam ma białe, białe, białe tam, na tym domku.
Wypiakuję.
Ej, ogólnie ja gram tym.
Mam kartę Siwasa.
Podnoszę.
Oho, <laughs> ale leci. Dobra, masz mnie prawie już.
Jesteś.
Jadę do was.
Elo, żelo!
Kolejny, cały skład jest, cały skład jest. A po co mi
Są
Dawaj sprayu.
to?
tu, są tu, są na dachu. Ja mam karabinu, minus 19 ma.
Ostatni, ten ostatni low.
Leży, Red Knight leży.
Nice.
Leży, wszyscy.
No i na chuj nas dojeżdżali.
I w ogóle kiedy wejdzie sex mod do Fortnite'a? Kolega pyta.
Co? Jak on mnie dostał?
Leżą tu.
50 chłopów dostał ten, co leci. Gdzie jest Bartas, kurwa, no chodź tu!
Tyrolka! No idę do was, dobra.
No kurwa, no nie wiem, co tu się dzieje? On dostał 50 w heada, ten ziomek, co nas podjechał.
Leży. Ten dol leży.
To podnieście mnie, podnieś mnie, Bartas.
Poczekaj, bo tu jest...
Dobra, bijcie, bijcie, bijcie już. Nieważne, jeszcze schowam pod drzewkiem, bijcie. Wygrywacie, Imo. Chyba że Siwas, jakbyś mnie podniósł, coś tam? Siwas, Siwas, Siwas.
Ja się podniosę.
Halo? Pod drzewkiem się kampię.
Tak. Na mnie jest, na mnie jest, na mnie jest, na mnie jest.
Dostał heada.
Na mnie jest, w tym boksie, w boksie. Trapa, trapa na podłogę dał, trapa na podłogę daj. Nice.
Lata tu.
Jest.
Nie, tu leci! Na balonach ma zero.
Stoi, stoi. Na mnie jest, na mnie jest, na mnie jest Bieras.
Pomocy.
Aha.
Ej, pomoże ktoś? Bo...
Dobił mnie.
Weź moją kartę.
Ale tylko na Tilted.
Ej, Bieras, weź poleć na tilted i mnie odwróć.
Nas dwóch odrodzisz wtedy.
No, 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 dawaj, dawaj. Szybko, szybko, szybko. Nie, z prawej są, z prawej się napierdalają.
No.
A to z lewej też są chyba. Nie, tutaj nikogo nie ma.
Ja wrócę wtedy na tą górkę do Siwasa.
Ale wiesz, najlepsze to Bieras, że ten chłop nawet... Bambik jumpscare. Dasz radę, burza bije po jeden, burza bije po jeden albo po dwa.
Podnieś, podnieś.
Zobacz, zobaczysz. Burza bije mega mało.
No, po jeden. Pod tą, tu na dole byli tam gdzieś Siwas.
Dobra.
Dwóch typów.
No, biega, jakiś frajer.
Jest na dole, jest na dole, jest na dole.
Strzelam do niego.
Tam jest.
Leży.
Minus 70, low, low, low na białe, low na białe. 117 dostał. Mega low. Mega low, mega low.
Biegnę.
Bulltrup, ej, lecz, healuj się. Bijcie go, bijcie go, w kilku, w kilku, nice.
Leży. Na mnie.
Czekaj, przykleję, przykleję na ciebie. Kolejnego przykleję, czekaj. Kurwa, nie trafiłem.
A żeś kurwa trafił.
Tak, mają zero, mają absolutnie zero, kurwa.
Kurwa, pomóżcie mi. Da, kraksem. No bija mnie cfel!
Leży jeden.
Ej, pomocy, jednak odwracam, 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 pomocy.
O kurwa.
Masz apteczkę, apteczkę biorę.
Dostałem. Mam 6 HP.
Aaaa! No z digla mi tak wypierdolił.
No i co dalej?
Ognia. Ej, drop zlutowa...
Teraz.
Nie.
Ej, drop, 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 drop. Ej, zlutowali go!
Zlutowali.
No właśnie, jestem na drzewie tutaj.
Powalony, pomocy.
Aha, ja nie mam pompy. Nice.
Siwa powolny, ja też.
Biernoc, uważaj, krakt na tobie, krakt.
Co się dzieje?
Muszę cofnąć.
Nie, faryzeusze go zabili
Ale.
Ale załóżę, no.
oficjalnie.